Dojazd przez co zabrać, pogoda. Co powinieneś wiedzieć, co zabrać, jak dojechać. Nasze spływy kajakowe to imprezy bezpieczne, organizowane w większości dla początkujących i zupełnie zielonych kajakarzy, chyba że wyraźnie napisaliśmy inaczej dla pasjonatów i amatorów kajakowej wędrówki przez łąki i knieje. Jeśli więc nigdy nie pływaliście, a kajak znacie tylko z opowieści dziadka, dobrze trafiliście. Pierwszego lub drugiego dnia spływu, patrz program, przeprowadzane jest szkolenie z zakresu technik wiosłowania. Jak wiosłować, żeby a. Płynąć, b. Płynąć tam, gdzie chcemy, c. Płynąć nie nalewając sobie wiosłem wody do kajaka albo na głowę, d. Wiosłować nie uszkadzając wszystkich wokół itp. Wszystkiego tego nauczycie się w ciągu pierwszej godziny szkolenia i płynięcia. Każdy od lat 4 do 104 daje radę. Nad bezpieczeństwem spływu czuwa doświadczona kadra, która niejedno już widziała i niejedno już słyszała. Spływ zorganizowany niesie jednak też pewne ograniczenia. Należy stosować się do wskazówek kadry do bezpieczeństwa, zwłaszcza na wodzie, oraz stosować do zakazu picia alkoholu na wodzie i przed zejściem do wody. Co zabrać? Dobry humor koniecznie, na pewno przyda się też dowód osobisty, książeczka zdrowia, dowód wpłaty za spływ, jeśli przelew niewymagane, poza tym różne klamoty biwakowe, namiot gwiazdka, karimatę, śpiwór, strój kąpielowy, olejek do opalania, ważne, coś na głowę do ochrony przed słońcem, płaszcz przeciwdeszczowy, ważne, buty do chodzenia po wodzie, najlepiej klapki z zapięciem na pięcie, ciepłe ubranie, mydło, ręcznik, latarkę, kubek, talerzyk, widelec, łyżkę, garść herbaty, szczyptę soli itp. 50 zł na zwrot na kaucję za wydany sprzęt, zwracaną po zdaniu sprzętu na koniec spływu, a także gotówkę na przeżycie, nie za wszystko, zwłaszcza w wiejskim sklepiku zagubionym w głuszy, zapłacisz kartą Mastercard. Możesz też zabrać gitarę, śpiewniki, suszarkę, lokówkę albo prostownicę dla odmiany, ładowarkę do komórki, do aparatu foto, zapałki, okulary przeciwsłoneczne, rajd lub inny insect killer, rękawiczki, raczej niepotrzebne, ale czasami dziewczyny, a nawet chłopaki zabierają. Najlepsze są wtedy bezpalcowe na rower, ale mogą być każde, coś, w czym możesz się pokazać na mieście. Czasami spływamy w pobliżu jakiejś cywilizacji, przytulnej knajpy czy innej dyskoteki, poduszkę, upominki dla kadry. Raczej nie bierz zapasu jedzenia poza garścią herbaty i cukru itp., zgrzewek wody i innych napojów ognistych, zapasu chleba, konserw, są sklepy, raczej nie przyda się też grzałka, telewizor, bateria cieni do powiek, laptop itp. Jak dojechać? W celu ułatwienia Wam dojazdu miejsca zbiórek zlokalizowane są w miejscach odwiedzanych przez pociągi albo autobusy. W niektórych przypadkach podstawiamy autokar. Przykłady jazdy znajdziesz PKP www.pkp.pl, PKS Dy.com.pl można też przyjechać samochodem www.map24.interia.pl. Samochód można pozostawić w miarę bezpiecznie na parkingu strzeżonym u rolnika itp. Zwykle odpłatnie około 5 zł przez dobę. Po spływie odwozimy kierowców po samochody bezpłatnie. Dokładny opis, jak dojechać PKP, PKS lub gdzie zostawić samochód, przesyłamy też każdorazowo w potwierdzeniu rezerwacji. Rozkład jazdy PKP. Rozkład jazdy PKS. Mapa Polski, wyszukać i trasę. Długoterminowe prognozy pogody.